Polecenia przelewów w module Kadry i Płace. W pierwszej kolejności uzupełniamy numery rachunków bankowych pracowników. Przechodzimy na zakładkę Kartoteki Pracownicy. Wybieramy przykładowego pracownika. Przechodzimy na zakładkę Finansowe i Księgowe i w oknie Rachunki bankowe uzupełniamy numer rachunku bankowego za pomocą opcji prawego klawisza myszy Dodaj. Wprowadzamy numer. Zapisujemy wprowadzone dane. Program automatycznie podpowie nazwę banku. Zatwierdzamy i zapisujemy zmiany w kartotece. W kolejnym kroku klikamy w dole okna w zakładkę Rachunek i wybieramy numer konta, z którego będą przelewane wynagrodzenia. W tym miejscu możemy przypisać odpowiednie konto księgowe. Wybieramy z rozwijanej listy odpowiedni format pliku do eksportu poleceń przelewów. Format musi być zgodny z wymaganiami banku, z którego będą wychodziły przelewy. Dodatkowo musimy wskazać miejsce, gdzie ma zostać zapisany generowany plik z poleceniami przelewów. Zapisujemy wprowadzone zmiany. W programie możemy ustawić automatyczne uzupełnienie tytułów przelewów dla list płatniczych. W tym celu przechodzimy do zakładki Administracja, Parametry, Parametry firmy. W sekcji Wzorce opisu możemy dodać tytuł przelewu dla list płatniczych umów o pracę oraz dla list płatniczych umów cywilnoprawnych. W celu wystawienia polecenia przelewu przechodzimy do zakładki Płace, Listy płatnicze, umowy o pracę. Wskazujemy wybraną listę płatniczą i prawym przyciskiem myszy otwieramy dodatkowe menu. Wybieramy polecenie Opcje, Zamknij listę płatniczą. Lista musi być zamknięta, żeby móc wygenerować polecenia przelewów. W kolejnym kroku wybieramy polecenie Wystaw polecenia przelewów do listy płatniczej. Zatwierdzamy kolejny komunikat. Pojawia się raport z wykonanej operacji. Widzimy, że przelewy do listy płatniczej zostały wygenerowane dla jednego pracownika.
Wygenerowane przelewy widoczne są w zakładce Finanse – Polecenia przelewu. W naszym przykładzie jest to przelew dla pana Rafała Augustyniaka. Zaznaczamy wybrany przelew do eksportu i wybieramy z górnego menu ikonę eksportu do pliku Home Banking. Wyświetla się potwierdzenie. System docelowy ING Multicash i pytanie, czy eksportować zaznaczone dokumenty. Zatwierdzamy. Pojawia się raport, w którym widoczny jest adres docelowego katalogu, gdzie zapisane są przelewy oraz łączna kwota. Zamykamy raport. W celu sprawdzenia otwieramy wskazany wcześniej folder, w którym widoczny jest stworzony plik polecenia przelewu do banku. W oknie poleceń przelewów możemy oznaczyć te, które zostały opłacone. Klikamy prawym klawiszem myszy na wybranej pozycji i wybieramy operację Oznacz zaznaczone przelewy jako wypłacone. Pozwoli to zapobiec pomyłkom i na przykład ponownej wypłacie. Dziękuję za uwagę.